Cześć, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym, w kolejnym odcinku testowania na energetyków na kanale. Energetykiem recenzowanym dzisiaj będzie X-energy Drink. Klasyczny smak. Mam nadzieję, że ten energetyk będzie smakowo lepszy od Blacka, ale teraz się przekonamy. Nigdy tego energetyka nie widziałem, po prostu rzucił mi się w oczy, jak byłem w Dealzie. Deals to jest po prostu skarbiec, jeżeli chodzi o napoje, tak samo jak Żabka, tam tyle jest napoi, taki duży wybór, że szok. Wchodzisz i nie wiesz, co kupić tak naprawdę w Dealzie. Trochę niestety miałem wypadek na, e, z palcem i trochę słabo to wygląda. <laughs> O, czuć zapach. Niestety przypomina on e, zapachem Blacka, także no nie za bardzo się tutaj yy, producent postarał, jeżeli chodzi o zapach, ale smak może się różnić, a chociaż jeżeli zapach jest podobny, to smak raczej też będzie taki sam, także uwaga, pijemy. O, nie jest taki zły. Chociaż to jest smak Blacka. To jest yy, Black jeden do jednego ściągnięty, ale to nie oznacza, że ten, że ten energetyk jest paskudny. On jest całkiem dobry. Mówiłem X-energy Drink, także jeżeli lubicie oglądać u mnie zmierzone testowanie, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Eee, już teraz. Eee, napój zasługuje na, na, ten napój zasługuje oczywiście na łapeczkę w górę ode mnie. Eee, ocena to jest e, cztery na dziesięć, niestety taka niska nota, bo smak Blacka bardzo się już zaczyna powtarzać w energetykach i po prostu brak jakby tutaj w nie, u niektórych firm e, takiej e, jak to powiedzieć, oryginalności, tak? Oryginalności. Brakuje tu po prostu oryginalności. Jak powtarzają się tak często smaki, to niestety no nie mam co powiedzieć o takim energetyku, skoro już taki piłem kiedyś. Ale spoko energetyki. Jeżeli lubicie oglądać, oglądać u mnie zmierzone, zmierzone testowanie, zostawcie, zostawcie łapeczkę w górę. Napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie, udostępnijcie ten film znajomym. Ja zapraszam, ja zapraszam was także na poprzedniej filmie, na, na następne, do, do następnego, na razie, cześć. Hej, hej, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, wraz z dzwoneczkiem, także elo.